Jest piątek, 9 lipca.
Kryste dniu naszej światłości, Ty nocne okrywasz ciemności, za światłość Cię prawą znamy, gdy Twej nauki słuchamy.
Dzisiaj zobaczysz Jezusa rozmawiającego z uczniami. Posyła ich z misją głoszenia Ewangelii. Wyobraź sobie tę scenę i bądź jej uczestnikiem. Spróbuj usłyszeć, co mówi do ciebie. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Jezus powiedział do swoich apostołów: Oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu, na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony.
Gdy was prześladować będą w tym mieście, uciekajcie do innego. Zaprawdę powiadam wam, nie zdążycie obejść miast Izraela, nim przyjdzie Syn Człowieczy.
Jezus wybiera spośród swoich uczniów 12 apostołów. Rozmawia z nimi i daje konkretne wskazówki na przyszłość. Zostali obdarzeni pewnym zadaniem, którym jest głoszenie Królestwa Bożego. Podobnie jest z nami. Wybierając i decydując się na pewien styl życia, jakim jest relacja z Bogiem, możemy znaleźć się w różnych trudnych sytuacjach, poczuć się jak samotna owca pośród stada wilków. Czy to w rodzinie, wśród najbliższych, czy to w pracy, czy wśród przyjaciół. Jak wygląda Twoja reakcja, gdy doświadczysz takiej sytuacji? Słowa Jezusa niosą nadzieję. Jezus zapowiada, że w sytuacjach skrajnych apostołowie doświadczą mocy Ducha Świętego. Ta zapowiedź dotyczy każdego z nas.
Nie jest łatwo zwrócić uwagę najbliższym. Potrzebujemy wówczas wsparcia Ducha Świętego, by nasza mowa wyrażała zamiast pretensji rzeczywistą intencję, troskę, z której może ucieszyć się odbiorca. To pomoże zapomnieć trudne słowa lub zachowanie. Spróbuj zobaczyć, jakie uczucia towarzyszą ci w chwilach upominania. Słuchając kolejny raz tekstu Ewangelii, zwróć uwagę na wypowiadane przez Jezusa zdanie. Lecz ten, kto wytrwa do końca, będzie zbawiony. Mimo trudów warto każdego dnia podejmować swoje zadania na nowo. Zbawienie to codzienna droga i wielka nagroda. Jak dzielisz się z Jezusem trudami swojej codzienności?
Jezus powiedział do swoich apostołów: Oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować.
Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu, na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Gdy was prześladować będą w tym mieście, uciekajcie do innego. Zaprawdę powiadam wam, nie zdążycie obejść miast Izraela, nim przyjdzie Syn Człowieczy.
Panie Jezu, chcę iść za Tobą. Ucz mnie każdego dnia, jak być wytrwałym i wiernym Tobie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.